Cześć, nazywam się Hubert Lamański i dzisiaj zaczynamy całą serię filmów Bożego Narodzenia. Będziemy działać z kompozycjami, będziemy robić wianki, będziemy robić mikrokompozycje takie do wręczenia na taki niezobowiązujący prezent. Boże Narodzenie to dla mnie okres, na który czekam przez cały rok. Zawsze mam mnóstwo pomysłów w głowie i chciałbym je przekazać, natomiast praca nad Bożym Narodzeniem to jest tylko chwilę, miesiąc, półtora i później trzeba wrócić do tych obowiązków, które wykonujemy przez cały rok. Jeśli jesteście gotowi, to zaczynamy. Zaproponuję Wam dzisiaj taki nowoczesny stroik w bardzo określonej formie, który, który może być zarówno wiankiem adwentowym, jak i y, kompozycją na stół. Co będziemy potrzebować do, mm, do tego mm, stroika? Jest tutaj, mamy takie piękne naczynie, które imituje metal, natomiast jest plastikowe, jest mm, przecierane szare. Będziemy potrzebować świece. W tym przypadku daję świece takie troszeczkę błyszczące z racji tego, że chciałbym mm, troszeczkę połączyć te struktury, barwy i odcienie, bo raczej wykorzystuję matowe rzeczy. Mam tutaj gałązki od chrobotka wysuszone. Mam kilka e, takich bombek lub baniek, w zależności od tego, w jakim e, miejscu w Polsce jesteśmy, nazywają się one inaczej. W różnych e, wielkościach są to szklane bombeczki i również są matowe i świecące. Naturalne gwiazdki, takie troszeczkę przypalone, żeby miały ym, taką troszeczkę poświatę y, rudości. Druty, susz egzotyczny w tym przypadku jest y, tutaj taki mały lotos, mniejsze i większe. Y, mamy tutaj dodatki takie naturalną, naturalną korę, korę. Oczywiście potrzebny będzie również klej. No i tutaj mamy nobilisa, czyli taką szaro-niebieską jodełkę. Oczywiście potrzebna nam jest jeszcze gąbka i od gąbki zaczniemy. W pierwszej kolejności chciałbym wkleić, zrobić bazę pod świecę. Świecę będę umieszczał w gąbce, ale ta gąbka będzie bardzo małą gąbką, na którą tylko umieszczę te świece i będę troszeczkę mocował tam elementy, które będą wewnątrz tego naczynka. Czyli zaczynamy od gąbki. Gąbka sucha, czy gąbka sucha, czyli taka gąbka, której nie moczymy.
Yy, przeznaczona ona jest najczęściej do właśnie kompozycji na Boże Narodzenie, kompozycji na Wszystkich Świętych. Na pewno już znacie yy, tą gąbeczkę, yy, ale tutaj Wam pokazuję, jak się ją tnie. Wydaje taki charakterystyczny, nieprzyjemny dla co niektórych yy, odgłos. Potrzebne mi są, zobaczcie, tylko i wyłącznie takie małe kwadraciki. Dobrze, aby one były mniej więcej podobnej wielkości. Te gąbeczki dopasuję sobie tutaj w kąty tego naczynia. O. I tak dobrze było, żeby one wypełniały w całości tą przestrzeń i żeby nie wychodziły po, po, powyżej tego naczynia. Pamiętajcie, że dacie troszeczkę kleju, to trochę się podniesie do góry ta gąbka, więc lekko um, można ją jeszcze tutaj ściąć. O, w ten sposób. Dopasujemy, będzie, zaczniemy przyklejać y, ją klejem na gorąco. Dziś rozpoczynamy całą serię tych filmów na Boże Narodzenie. Pokażę Wam różne przykłady na różne kompozycje. Już dzisiaj zapraszam na kolejne, gdzie będzie taki naturalny stroik, gdzie będzie girlanda na stół przed samym Bożym Narodzeniem. Będziemy mogli wykonać, będą takie mikro mm, prezenty, mikrokompozycje. A jeśli chcielibyście się więcej dowiedzieć i więcej nauczyć, to zapraszam do mnie na stronę internetową, która tutaj się właśnie wyświetla. Tam są również kursy online Boże Narodzenie. Pokazuję bardziej skomplikowane rzeczy, ale również proste, mniejsze i większe. Mam dociętą gąbeczkę, więc mogę zacząć ją przyklejać. Nakładam oczywiście klej na gąbkę, nie na naczynko, tylko na gąbkę. Możemy troszeczkę z boku również dać kleju, żeby przytwierdzić ją w dwóch miejscach, czyli na spodzie. Oczywiście powtarzam za każdym razem, pracując z klejem, uważajcie na klej. Klej ma dwieście, prawie osiemdziesiąt stopni, w zależności oczywiście od, od tego pistoletu, ale jest bardzo gorący i z doświadczenia również wiem, że jak spadnie i się poparzycie, to nie odklejać go, tylko niestety trzeba wytrzymać chwilę, bo mniej szkód w skórze zrobi, jak się go zostawi. Nie odklei się go, bo wtedy odejdzie cały płat skóry, a tak to tylko troszeczkę.
Mamy, słuchajcie, przymocowane te gąbki. Teraz do tego będę umieszczał świece. Świece, tak jak wspomniałem, są, mm, nie są matowe, są z połyskiem. Świece będą umieszczone dokładnie w tym miejscu, tak jak tutaj się kończą, e, zakończenia tego naczynka są. Żeby umieścić tak świecę, potrzebny mi jest drut. Drut, w zależ-, grubość w zależności od tego, e, jaka ta świeca duża jest. W tym przypadku starczy mi taka tam zero osiem, zero dziewięć drucik. Drut oczywiście tniemy, tniemy cążkami do drutu i pamiętajcie, jak tniecie drut, żeby nie ścinać go w powietrzu, tylko raczej złapać go palcami w ten sposób i tutaj ściąć pod skosem, bo wtedy nie odskoczy nam ten drut i przypadkiem nie wybije nikomu oka. Pamiętajcie również, że ten drut należy ściąć, e, pod skosem, żeby był naostrzony. Czyli najpierw ścinamy sobie kawałek, trzymamy i tniemy kolejny kawałek. I kolejny kawałek. Druty potrzebne nam są do tego, aby umocować, e, nasze świeczki. W tym przypadku do świeczki potrzebne będą, e, dwa druty, są wystarczająco. Też musimy pamiętać, żeby nie były zbyt długie, e, żeby nie przebiły w całości tej świeczki, więc tutaj jeszcze sobie dotnę, skrócę troszeczkę. I teraz tak, jak mocujemy te druty? Do mocowania drutów, y, oczywiście nie jest niezbędny, bo możemy to zrobić trzymając w ręku, ale dobrze jest mieć jakieś takie małe kombinerki. Dobrze mieć również świeczkę, już taką rozgrzaną, podpaloną. Y, nad świeczką przytrzymujemy troszeczkę ten drucik, żeby on się lekko rozgrzał. Będzie nam prościej włożyć w, y, tutaj w świeczkę ten drut, z racji tego, że jeśli nie rozgrzejemy, nie każdy wosk jest dobry, żeby do niego wbić tą, ten drut, a w tym przypadku jak go rozgrzejemy, to on spokojnie, e, wejdzie w tą świeczkę i ona nie pęknie po prostu. No, rozgrzewamy i delikatnie, słuchajcie, na centymetr, dwa mniej więcej wkładam, na centymetr bardziej w takiej małej świeczce. Przytrzymujemy. Po raz kolejny, zobacz tutaj bliżej, jak będę wkładał, mamy lekko rozgrzany i wkładamy troszeczkę oddalony. O. Tak umieszczone druty chwileczkę nam zastygają. Musimy sobie dopasować, bo tu mamy małą gąbkę, więc musimy sobie sprawdzić, czy nam Się zmieszczą. Ewentualnie te końcóweczki jeszcze możemy z zachowaniem ostrożności skierowane w dół, bo tutaj już nie złapiemy palcami, sobie przytrzymać. I teraz jak mamy tak zrobioną świeczkę, dajemy na nią tutaj, na te druciki troszeczkę kleju i mocujemy ją, o, mocujemy ją właśnie w naszej kompozycji. To będzie troszeczkę się opierać. O, tak dobrze jest. Tak, żeby lekko dosłownie wystawała. Teraz przygotowuję kolejne świeczki i zapraszam za chwilę, jak już świeczki będą umocowane. Skończyłem osadzanie świeczek. Zobaczcie, z każdej strony mamy świeczkę osadzoną. Ona tak lekko wystaje z każdej strony poza ten obręb tego naszego naczynia. Nie bardzo dużo, żeby nie zgubić kształtu. I teraz ten środek będę wypełniał dekoracją. Oczywiście, jeśli chcecie, żeby to był stroik bardziej adwentowy, to jasne jest, że nie dajemy tam takich świecących elementów, bardziej takie stonowane, taki czas zadumy to jest dla nas, więc tych świecących elementów raczej nie dajemy. Natomiast ja to potraktuję jako taki, taką kompozycję, którą oczywiście możecie zrobić bardziej matową, ale dodam troszeczkę błysku, bo na Boże Narodzenie zawsze tego błysku dodaję. Słuchajcie, osadzone świeczki. Teraz osadzam patyki, które stworzą nam tutaj całą taką, wypełnią tą, tą przestrzeń, stworzą nam całą tutaj konstrukcję. Dałem te, te gąbeczki też z tego powodu, żeby łatwiej było umocować nam te patyki. Patyki oczywiście wklejamy do gąbek, później będziemy przyklejać je jeden do drugiego. Zobaczcie, delikatnie tylko i wyłącznie wkładam je tutaj, tworząc w różne strony taką mm, przestrzeń w tym naszym stroiku. Pamiętajmy, żeby te patyki nie rozchodziły się tak bardzo gwieździście, tylko właśnie w różne strony, przecinając się, te linie będą przecinające się, będą nam tworzyć tutaj bazę do tego, aby w środek włożyć całą dekorację. Ważne jest również to, aby te patyki były na różnych poziomach. Nie dajemy ich jako taką osłonę, taki, um, taki parasol nad tą kompozycją, tylko dajemy również je nisko, pod, po dnie tego naczynia, troszeczkę wyżej, wyciągnięte, pomiędzy sobą krzyżujące się. Później możemy też w drugą stronę, już nie wklejając w gąbkę, tylko przykleić jeden do drugiego. Tylko myślę, że to mm, już później, jak damy troszkę dekoracji, bo wtedy łatwiej będzie nam się um, doklejać te wszystkie elementy.
Musimy zrobić tą kompozycję w ten sposób, żeby zachować jej ażurowość, ale żeby była lekko wypełniona tymi naszymi elementami. Jest to, nie powiem, nie bardzo prosta technika, natomiast jeżeli będziecie dobrze obserwować i kolejne filmy śledzić, to na pewno zdążycie opanować część tej techniki. Wracam do pracy. Patyki też, słuchajcie, różnej grubości. Mogą być te lekko grubsze, troszkę niżej. Natomiast te cieńsze damy już później na sam koniec. Tych patyków naprawdę niewiele tu trzeba. One są już suche, kruche, więc mogą się gdzieś troszkę połamać, ale nie ma to najmniejszego znaczenia, ponieważ wypełnimy, ładnie się odcinają i, i wtedy będą naszą tutaj konstrukcję tworzyć. Tak jak wspomniałem, w różne strony przyklejamy te patyki, żeby nam podkreśliły kształt tego kwadratu. Na tą chwilę wydaje mi się już dość. Teraz, słuchajcie, dodam troszeczkę nobilisu. Ja tą miodełkę wklejam po prostu na klej na gorąco. Nic się jej nie dzieje, ona pięknie zas-, zasycha. Traci troszeczkę kolor, ale, ale nie tak od razu. Nobilisa daje trochę niżej, lekko poniżej tych gałązek. Naprawdę niewiele, bo on ma tylko nam stworzyć taką, taki kolor dodać, takie oparcie w tej kompozycji, do której będziemy gdzieś tam przyklejać elementy. Nigdy nie tworzę w ten sposób, że dodaję najpierw wszystko w jednym gatunku i później dopiero mm, kolejny element, kolejny. Raczej staram się zrobić jakąś konstrukcję i dodawać te elementy równomiernie. Równomiernie znaczy się w, w tym samym momencie różne elementy. Nie o rozkład chodzi, tylko o czas dodawania ich. Bombeczki, słuchajcie, w takich matowych kolorach, bardzo, bardzo je lubię. Też są dobre, jak się robi zdjęcia tych kompozycji, bo się nie odbija fotograf i nie trzeba nic tam wymazywać. Bombki dam, słuchajcie, odwrócone w drugą stronę. Ja bardzo lubię dawać bombki właśnie odwrócone w tą drugą, nieoczywistą stronę. Możemy wtedy zajrzeć do środka tej bombeczki. Często te bombki, jeśli dajemy większe, możemy do nich, do nich nalać wody, będą służyć nam jako taka naczynko do roślin żywych, których można później tutaj dodać na przykład.
Ważne jest to, że jeśli ja najczęściej mm, staram się tak dodawać te bombki, że jeżeli już dodaję bombeczki odwrócone, to daję je wszystkie odwrócone. Nie daję bombek w jedną tak, drugą tak. Tak jakoś sobie to wymyśliłem i staram się tego trzymać. Hmm. Oczywiście wy możecie spróbować inaczej, ale tak wydaje mi się bardziej spójna cała kompozycja. Mniejsze możemy dodać troszkę wyżej. Doklejamy, słuchajcie, do już tej konstrukcji, do tych elementów. Pamiętajcie, że z, w takim przypadku najczęściej, właściwie w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach dodajemy klej na element, który przyklejamy. Piękną strukturę, spójrz tutaj tego mm, lotosu, taki poszarzały, super wygląda, nawet troszeczkę jest jak grzechotka, bo te nasiona są w środku, nie wyleciały jeszcze. Natomiast jeśli chcemy go dokleić do spodu, dobrze jest też lekko obciąć tą końcówkę, żeby była większa powierzchnia do przyklejenia. Ja go przyklejam w pionie, słuchajcie, w ten sposób. Raczej go nie przekrzywiam w tym przypadku, ponieważ ta kompozycja jest taka mm, dość określona i gałęzie są w różne strony, bombki są również troszkę jedna troszkę przesunięta, druga na wprost, więc chciałem dać takich elementów, które nam troszeczkę tutaj tak uspokajają to i dlatego ta, płask-, ta płaska forma jest właściwie nieprzechylona, tylko i wyłącznie jest tak przyczepiona. Oczywiście nie zapominam o tym, żeby dawać grupy, czyli mam tutaj na dole przyklejony większy, teraz przyklejam mniejszy, lekko po wyżej tego większego. Ja teraz będę dodawał troszkę elementów, za chwilę uzupełnię i wracam, będziemy dodawać kolejne.
Słuchajcie, ja tutaj już uzupełniam całą, cały ten nasz stroik. Już um, dodałem te elementy, o których mówiłem, czyli e, jodełkę, czyli lotos, e, bombeczki. Oczywiście bombek jeszcze później zobaczę, czy gdzieś nam nie brakują, czy nie muszę ich dodać. E, natomiast teraz chciałbym Wam pokazać, e, jak dodać kolejny element. To jest ta sucha kora. Pociąłem ją na takie drobne elementy, żeby nie dawać takich dużych elementów, bo nie ma potrzeby, żeby wypłaszczać tutaj taką, taką dużą przestrzeń. Jednakże troszkę potrzebuję uspokoić ten, ten ruch, który tu powstał w całej kompozycji. W związku z tym dam tą korę i trochę tak należąco i troszeczkę tak na, na sztorc. Przyklejam ją w jednym miejscu. W niektórych momentach mogę sobie już zacząć, słuchajcie, przyklejać i do tych gąbek, żeby troszeczkę już przykryć nam ten element techniczny, jakim jest gąbeczka, bo na samym końcu będę musiał um, pewnie lekko ją przykryć. Tak jak wspomniałem, tutaj dam e, również w tą stronę tą naszą korę. Przyklejam już do elementów, które są wewnątrz. Dlatego przyklejam dopiero w, w tym momencie, ponieważ mają mniejszy styk kleju do powierzchni, do której przyklejam i chciałem sobie zrobić tą bazę, tą konstrukcję, żeby w niektórych miejscach po prostu one się skleiły ze sobą. Tak jak wspomniałem, nie będzie tego bardzo wiele, natomiast troszeczkę tych naturalnych elementów tutaj wprowadzę. Mogą one lekko przykryć nam elementy, które są poniżej również, tak jak te bombeczki, ale również być tam w samym, na samym dnie. Staram się robić tak tą kompozycję, jak wspomniałem na samym początku, żeby ta ażurowość była mm, widoczna, żeby dno pojemnika było widoczne, jak spojrzymy, żeby nie zakrywać w całości tego, bo ono jest y, na tyle dekoracyjne, y, że nie mogę go po prostu schować. Pamiętajcie, że jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach pod tym filmem. Ja staram się zazwyczaj odpowiadać na nie w tym samym dniu.
Więc jak macie pytania, oczywiście zadawajcie je w komentarzach. Słuchajcie, dokleiłem sobie troszeczkę już tej mm, kory. Zostały mi gwiazdki, e, które tutaj na sam koniec będę dodawał, z racji tego, że one częściowo będą na tych gałązkach, częściowo będą gdzieś głębiej osadzone. Mam je w dwóch rozmiarach, w związku z tym też postaram się je tak ułożyć, aby jedna była wyżej, druga niżej nad sobą. Oczywiście mimo takiej małej kompozycji nie zapominam o tym grupowaniu. Gwiazdka, doklejamy ją tutaj troszkę niżej. Ona jest w takim jaśniejszym kolorze i dodatkowo nam tutaj rozświetli całą tą kompozycję, ale spójrz tutaj, daję, słuchaj, jedną nad drugą tą gwiazdkę, jedną dałem niżej, drugą daję wyżej. Tworzy nam się taka przestrzeń i tam możemy spojrzeć do dołu. Dawno nie y, zadawałem Wam takich pytań odnośnie kompozycji, w związku z tym y, teraz mam pytanie dla Was. Y, ile może kosztować taki, taki stroik? Y, Po, po, powiedzmy przy zakupie w kwiaciarni. Ile byście wycenili ten stroik? Ja postaram się dać swoją cenę, ale najpierw pozwolę Wam troszeczkę e, określić, ile Wy byście dali za taki stroik lub ile byście wycenili ten stroik. Jeśli ktoś będzie chciał sobie zrobić taki stroik, to u mnie na stronie będzie dostępny zestaw raz, dwa, trzy do zrobienia takiego stroika, więc zachęcam, można zakupić gotowy zestaw, który pod drzwi Wam dostarczamy, później Wy robicie, robicie zdjęcie, wrzucacie w komentarzu i zobaczymy, jaki był efekt nauki. Słuchajcie, uzupełniam i uzupełniam, ale w końcu trzeba e, przestać, jak to w każdej kompozycji, kiedy e, trzeba znaleźć ten moment, kiedy powie się dość. Ja oczywiście jeszcze tutaj mm, uzupełnię te widoczne gąbki. Jak mogę je uzupełnić? Mogę sobie tam dać troszeczkę jakiegoś chrobotka, troszeczkę mchu, ale również mogę e, wziąć takie, słuchajcie, kawałeczki od tej jodełki, te górne, i po prostu troszkę ją uzupełnić tutaj w tym momencie, tak żeby nie przysłaniać całości, ale żeby lekko przysłonić tą gąbkę. Ale pamiętajmy, żeby nie zrobiły się takie bardzo duże skupienia ciężkich elementów, więc starajmy się też uzupełniać czymś innym, na przykład taką korą, którą gdzieś tam możemy kawałek przykleić, żeby to nie był jednolity materiał. O, przyklejam w ten sposób.
Gdzieś tutaj chowam. Dodam jeszcze troszeczkę takich e, drobnych, słuchajcie, <clears throat> takich drobnych gałązek, które będą e, nad całą tą kompozycją tutaj górować. Udało mi się jeszcze do tej pory nie poparzyć, więc sukces pełen. Oczywiście dużo jest tych nitek klejowych, to na samym końcu będziemy obierać. Yy, Jeszcze kawałek takich bardziej yy, grubszych gałęzi, które gdzieś tutaj, żeby yy, wypełnić tą przestrzeń, yy, pokazać tutaj ten ruch, to właśnie w momencie wkleję ją w miejscu, gdzie nie będzie miała dostępu do gąbki, ale że się przyklei gdzieś tutaj do, do innych elementów. Trzeba też popatrzeć, bo w niektórych miejscach może być widać klej, więc dobrze by było mm, lekko przysłonić ten klej, nawet jakimiś drobnymi elementami w postaci jakiegoś mchu, chrobotku czy, czy właśnie kawałków kory. Stroik gotowy. Dodałem troszkę jeszcze um, tych elementów w postaci drobnych gwiazdek. Obrałem już z kleju, więc w pełnej okazałości e, możecie go sobie zobaczyć. E, jest przestrzeń, do której można zajrzeć. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, może być e, zupełnie w, inny, w innej kolorystyce. E, I pamiętajcie, że taki zestaw możecie kupić u nas mm, na stronie. To jest pierwszy z serii bożonarodzeniowych przykładów w tym roku. Już za chwilę zapraszam Was na kolejne. Mam nadzieję, że ten Wam się spodobał. Do zobaczenia.